Siemanko, w ostatnim czasie udało mi się upolować na Amazonie w dość przystępnej cenie. czternaście euro wraz z wysyłką takie oto precyzyjne szczypce do dokładnego cięcia w elektronice i mechanice. Można nimi ciąć również kable z włóknami szklanymi, czyli światłowody. Ostrza w tych szczypcach są indukcyjnie hartowane, twardość ostrzy około sześćdziesiąt cztery H R C. Są one szlifowane, bardzo ostre, bez ścięcia. Na przykładzie trytek pokażę Wam, jak przycinają trytkę na równi. Gdybym wziął na przykład zwykłe szczypce, zawsze pozostaje taki niedocięty kawałek. Te szczypce załatwiają to bez problemu. Długość szczęk w tych szczypcach to około dziewięć milimetrów. Precyzyjnie kształtowane końcówki pozwalają ciąć gęsto ułożone przewody. Złącze z nitem, nie ma tutaj wyczuwalnych luzów. Płynna praca szczypiec nie męczy dłoni. One posiadają sprężynę rozwierającą oraz trzpień ograniczający otwarcie tutaj w tym miejscu. Zakres cięcia tymi szczypcami wygląda następująco. Drut o średniej twardości, o średnicy do jeden przecinek dwa milimetra, drut miękki o średnicy od zero przecinek dwa do jeden przecinek sześć milimetra. Szczypce, które ja prezentuję, posiadają wielokomponentowe nasadki rękojeści. Rowki na rękojeści szczypiec, w tym miejscu tutaj, dają nam pewny chwyt przy niewielkim nacisku. Szczypce są czernione. W porównaniu z innymi szczypcami, które już posiadam, te też są od Knipexa. Zobaczcie tutaj na główkę szczypiec. Tu widzimy, że one są dużo grubsze od tych. Ma to duże znaczenie, gdy na przykład chcemy głębiej sięgnąć do jakiegoś elementu. W tym odcinku będzie to już wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć!